Max, już czas. Chloe, tak bardzo, bardzo przepraszam. Ja nie chcę tego robić. Wiem, Max, ale musimy. Musimy ich wszystkich ocalić, okej? Sprawisz, że te pojeby zapłacą za to, co zrobił Rachel. Ten tydzień spędzony razem był najlepszym pożegnalnym prezentem, jaki mogłam sobie wymarzyć. Jesteś bohaterką, Max. Zawsze cię kochałam. Idź już stąd, proszę. Idź, zanim kompletnie nie zeświruję. I Max Caulfield, nie zapomnij o mnie. Nigdy.